Co wydarzy się w nowych odcinkach Akacjowej 38? Jednego możemy być pewni, z pewnością nie zabraknie w nich emocji. Już teraz przedstawiamy streszczenia odcinków 698 i 699, które zostaną wyemitowane 5 i 8 września 2025 roku. Akacjowa 38 odcinek 698 streszczenie. Maria Luisa i Wiktor pokazują Simonowi portret Elviry. Postanawiają trzymać to w tajemnicy, by pułkownik nie dowiedział się, że wiedzą o tym, iż jego córka żyje. Dżem pomału odzyskuje mowę. Prosi o rozmowę z synami. Opłacona przez Ursulę pielęgniarka poddusza go poduszką. Dżem walczy o życie na sali operacyjnej. Antonito umawia Lolitę z lekarzem, który mają przekonać, że nie umrze. Akacjowa 38 odcinków. 698 kiedy emisja? 698 odcinek Akacjowej 38 zostanie wyemitowany już w piątek, 5 września 2025 roku, o godzinie 18:20 w TVP1. Akacjowa 38 odcinek 699 streszczenie. Simon informuje Adelę o portrecie Elviry. Adela udaje, że cieszy się z tego, iż dziewczyna prawdopodobnie żyje. Ursula wie od pielęgniarki, że Dżem wspomniał o zeszycie, który chciał pokazać synom, i o tym, że zapewne nigdy już nie odzyska mowy. Tymczasem Samuel zastanawia się nad dziwnymi poprawkami ojca w notatkach dotyczących ważnego naszyjnika Ana. Antonio spłaca swój dług pułkownikowi. Akacjowa 38 odcinków. 699 kiedy emisja? 699 odcinek Akacjowej 38 zostanie wyemitowany już w poniedziałek, 8 września 2025 roku, o godzinie 18:20 w TVP1.